Dzisiaj gramy 7 sekund, żeby to schować.
Nie możemy bez tego, bo to głośno piszczy.
A bo nie ma też baterii.
No tak, ma zero baterii. A baterie po prostu nie działają.
Lajkujcie i subskrybujcie.
Lajkujcie moje, bo ja mam dopiero 2 lajki.
I wbijacie pierwszego.
2, 2, 2. A on ma 100 tysięcy lajków.
Dzięki za
<clears throat> To ile masz?
I wbijać. Nie mogę im wypowiedzieć, nie mogę tego pokazać.
Słuchajcie, kochani.
Na jednym odcinku mają.
Wbijajcie na jego odcinki, bo on ciągle nagrywa YouTube. I zawsze wszyscy go subskrybują na YouTubie.
Jest największy youtuber, który ma najwięcej subów i próbuje go nawet czajnik prześcignąć, bo on ma 5 milionów subskrypcji.
To tak. A ty masz?
Jeden youtuber, a czajnik ma 2 miliony. A zaraz będzie miał 3 miliony. I próbuje go wyścignąć. Więc mu pomóżcie. Wbijajcie na kanał Czajnik i go subskrybujcie.
Pamiętajcie, że my mamy...
Nie, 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 nie.
Pamiętajcie,
Nie, nie mów, nie mów, nie.
że subskrybujcie Kacpera i Czajnika. Bo Czajnik jest...
I wbijajcie na kanał Czajnika.
Bo Czajnik nagrywa nowe piosenki z Palionem.
Klikacie lupkę i wpisujecie Czajnik i się wyświetli was kanał jego.
I wpisujecie Czajnik jest kochany na jego kanale.
O, kiedyś dałem się dobrze, to zrobiłem, o, kiedyś.
O, zrobiłem. Palion to lew, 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 lew.
Niebieski słyk, ej! Niebieski słyk, znowu się okazało, że znowu zjadamy grę, ej!
Niebieski swag znowu się okazało, że zadamy grę, ej, zadamy grę, ej.
Przykuwamy do marzenia, może to
Może to chore, że ja przestać, widzę, że ja
a nie wiem, by przestać wszystko, co widzę, że ja i się nie zmienia kiedyś marzę, bo SK się całe coś nas czeka.
marzenie.
To 7, 7, 7, 7, cały dzień to 7, 7, 7, robię swoje, robię sos, dlatego jestem jak CR7, 7, 7, noga na gaz, nie mów stop.
A pokazać wam, która jest godzina? 20. 7, 7, 7, noga na gaz, nie mów stop.
Da, my może przejdźmy do odcinku.
Dobra, my przesadziliśmy.
No, jesteśmy już na odcinku.
Przesadziliśmy troszkę z tymi piosenkami.
Dobra. Oj, światła się odbija. O! Może to z tego telefonu, którego nagrywam, może nie.
A pokaż się, jak wyglądasz.
Nie, nie, nie.
Ty, bo ja w telewizorze było widać. 16 albo Formuła 1. Moje miejsce na jak?
Pokaż mi jak tam.
Ty, ale jaki dziwny efekt. Wchodzę ci na blok jak Spiderman.
Kochani,
Oni widzą tylko maskę.
ja mam nowe kolczyki.
Zna.
Zobaczcie.
Dobra, to ja idę chować. Już za długo to trwa.
Masz 7 sekund, żeby... Gdzie on jest ten glif? Naszego Goldena.
W mojej ręce.
7, 6.
Dika szuka. Nick, normalnie się to tak robi. Kurwa. Pokaż widzom, jak ktoś robi ten.
Dobra. To jest niżej czy wysoko?
Nie. Nisko.
Czemu ty tak tu popatrz?
Czemu nie? Nie, no ty naprawdę, że jesteś ślepa?
Ale to jest łatwizna! Daj.
Szybko, szybko, chodź, chodź. Chodź, chodź. I moja siostra ma nagrywanie. I ma 7 sekund na schowanie.
Daj.
7! 7!
Chodź.
No, pokażę to palce.
Ej, ej, chwila, chwila! Nie patrz, nie patrz.
To już jesteśmy.
Nigdy nie znajdziesz.
Tyk.
Ty jedę do toalety. Ty jedę
Ta kurtka tak dziwnie ustawia ją. Nie miałam w niej chować. Przyszła to schowa w 5 lat. Czemu ty tego nie schowałaś? Ty tego tu nie schowałaś!
Chowałam.
A gdzie nisko?
Nisko. Na górze. Znaczy.
Na kuszę? Ja cię...
Poddajesz się.
Nie. Ja nie jestem bambik. Drzwi są otwarte, zamknięte.
Oddaj się.
No. Pokaż, gdzie był.
Tu.
Ja cię.
Był w kieszeni.
Ja.
Przegrał.
To było najgorsze. Czy ja mam teraz 7 sekund?
Dobra, 7, 6, 5, 4, 1.
Nie, nie zdążę. No już.
Ja troszkę coś tam podglądałam, ale nie widziałam.
Morderkinia. Morderkinia. A jak widać moją całą twarz?
Tak.
Coś dookoła.
Widać ci tylko tu.
To dawaj, szukaj. Ja cię, to było takie proste, bo ja nie zdążyłem tego schować.
Łatwizna.
Nie zdążyłem to schować.
Leży skill 1. Ona działa na nie.
Nie, może ja teraz sobie przyjmę kamerę? No to wędruj, 6. W sumie, no jak jest, jak jest. Subuj, subuj, subuj. Subuj kanał i się widzimy.
Koniec!
Dobrze.
Dzień dobry.
Ma. Daj piątkę, widzę. Piąteczka.
Dobrze, na dole.
Na dole.
Nie na podłodze.
Nie na podłodze mówisz.
Mhm.
Pokaż tylko palce, możesz to mieć. Jak ty znowu w tym samym miejscu schowałeś, to ja nie wierzę. Koniec tutaj.
Nie.
Kurde,
Tylko w przedpokoju. Na dole patrzcie. Zobacz wszystkie szafy.
to ty to w szafkach są. Ja. Tu było. Tu było w tych butach. Ja zaraz będę. Mów coś do widzów.
Pa!
Tylko trzymaj kamerę. Nie rób im pa.
No, nie robię wam papa, jeszcze się nie widzimy. Widzimy się jeszcze. Kochani, mój brat poszedł gdzieś. Teraz będzie chwilę, musimy poczekać. Nudzi mi się.
Każdy chce nas poznać, albo się tu dostać. Ta chyba zasnęła.
Co mi budzisz?
Dobra. To jest ostatnie.
Czemu?
Ostatnie godziny nagrywania. Ostatnie 2 minuty. Idziemy chować.
Daj mi widzów.
Nie.
7, 6, 5,
Idziemy chować tutaj.
2, 1.
Już. Więc zostaje do jutra w kieszonka wstyd.
Ale ja jestem ostatnia.
Teraz mam pełen luz. Chcę platynę na... O Boże. O Boże.
Co Boże?
O mój Boże. Oh my god. Oh my god. Oh my god. No! No!
Ostatnia ja.
Wbijasz 1 grudnia i 5 masz nową muzę. O świętach, rozumiesz? W poniedziałek cała muza jest nagrywana. Naprawdę, jak będzie śnieg padał, to będzie muza. Będzie, będzie, będzie nowa muza.
My. Subskrybuj nasze konta. Ale goat!
Go!
Ale goat!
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 Go! Gramy teraz do wypadku.
Do wypadku 112 dzwonimy.
Każdy z nas zna. Sorry.
Ja teraz
Daj, idziesz chować. Ja zostanę z widzami. Kiedy nikt nie widzi. Na, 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 na. Koniec! Nie, zaraz będzie koniec. Koniec czasu. O! Każdy z nas zna. Sor, sor, noga w gipsie całe lato. Odpala nam respirator. Brawo.
zapraszam do przedpokoju.
O kurde.
Ty, bo wiesz, że też film nie może być za długi. Ła. Coś się wywaliłem. Pomóż! Pomóż! O, ty właśnie nie możesz podnieść. Dobra. Mocniej, bo ja się bardziej przyciągnę. Dobra, zwaliłem ją. Leży ja na skibidi. A wstawaj, wstawaj, wstawaj. Gdzie masz łaskotki? Pokażę, gdzie to jest. W kurtce. Kończymy nagrywanie, ale chociaż pokażę, gdzie to jest. Zaraz kończymy. Naprawdę?
Tak.
Ja cię. Miejsce. I lajkujcie i subskrybujcie. Wbijajcie. Co ty robisz? Lajkujcie i subskrybujcie. Wbijacie 1 grudnia na nową nutę i na trailer nuty Gołcik. I 5 grudnia wbijacie na nutę całą w świętach. Rozumiesz? Mam cię widzieć. Mam. Z kim się widzę? Z kim się widzę? Ty, gdzie nasze łaskotki? Ty, gdzie nasze łaskotki? No, śpi. Masz być, masz być, masz być. No i sub i like i... Co można mówić? Po prostu... Gdzie są łaskotki?